Witam Państwa w Obieżyświecie, tym razem z serca Afryki, z przepięknej Tanzanii. Dziś podróż, do której człowiek przygotowuje się dłużej niż na zwykłe wakacje nad morzem. Tanzania to kraj owszem odwiedzany przez turystów, ale nie jest to kierunek dla masowej turystyki. Do Tanzanii przyjeżdża się na safari i po to, by wdrapać się na najwyższą górę Afryki, Kilimandżaro. My mieliśmy okazję zasmakować tej tanzańskiej przygody. Jeszcze w grudniu przedstawimy Państwu relację z naszej wspinaczki na szczyt Kili, a dziś reportaż z safari, które tu, podobnie jak w Kenii, należy do najprzyjemniejszych, no a przynajmniej najbardziej obfitujących w zwierzynę. Jedziemy do Parku Narodowego Jeziora Manyara, czyli Lake Manyara National Park. To właśnie mimo kilkudziesięciu lat panowania tu Niemców, dziś wszystkie oficjalne nazwy podaje się albo w suahili, albo po angielsku. Naszą bazą w Tanzanii jest Arusha. To stąd kilka godzin jedziemy asfaltową trasą przecinającą sawannę, porośniętą tak charakterystycznymi i tak bardzo w naszych umysłach zakodowanymi w skojarzeniu z Afryką kolczastymi akacjami. Wokół znowu moje ukochane kolory Afryki, to między innymi ten ciemnorudy brąz, ta czasem wypłowiała, a czasem wiosenna zieleń działają jak narkotyk. Nawet nie wiesz, kiedy wpadasz w nałóg, kiedy zaczynasz chorować na Afrykę. Jest nas 7. Wszyscy w Polsce prowadzimy bardzo bogate, ale i stresujące życie zawodowe. Do Tanzanii przyciągnęło nas wyzwanie Kilimandżaro. Ale chcemy trochę poznać ten kraj, o ile da się to zrobić w 10 dni. Jesteśmy kompletnie różni. Jedni kochają afrykańską nędzę, ten wszechobecny kurz, inni wolą przypatrywać się jej zza szyby, mając codziennie w perspektywie ciepły prysznic w hotelu. Każdy przeżywa to miejsce na swój sposób. Każdy pewnie inaczej opisałby te spotkania z Afryką.
Musimy dojechać na miejsce szybko, nie mamy czasu zatrzymywać się, by obfotografować każdego napotkanego Masaja. Nikt z nas wcześniej nie miał okazji, poza albumami podróżniczymi, przyjrzeć się członkom tego legendarnego już w Europie plemienia. Chwytamy więc w obiektyw podążających skrajem drogi Masajów. Początkowo nie umiemy odróżnić ich od przedstawicieli innych plemion. Rozglądamy się na boki, szukając masajskich wiosek. Gdzieś w oddali chwytamy okiem gliniane, okrągłe chaty ze słomianymi dachami. Zatrzymujemy się do toalety. Panie na lewo, panowie. Świetnie, tylko że tu nie ma najmniejszego drzewa. Za toaletę służy nam jakiś ciernisty krzaczek. Stoimy tu zaledwie kilka minut, a już jak spod ziemi wyrasta jakiś chłopiec. Już wiemy, czego chce. Ty mi zrobisz zdjęcie i zapłacisz, to ja się ładnie uśmiechnę. Niemal wszystkie negatywy jeszcze dziewiczo leżą w kasetach. Rzucamy się jak piranie na chłopca. Taki ładny. Dopiero później zastanawiamy się, czy nie czuł się w jakiś sposób upokorzony tym pozowaniem. A może jednak był dumny z tak dużego, kilkudolarowego zarobku. Chłopiec miał na policzkach wypalone czy wydrapane po dwa złączone ze sobą kółka. Co to może oznaczać, pytam Solomona, naszego kierowcę i przewodnika. To oznacza przynależność do klanu. Ten chłopak jest przedstawicielem plemienia Mangati. Rzeczywiście te kółka są wypalane i zasypywane popiołem, żeby ładnie się goiły. Dziś znaki takie robi się już rzadziej i jeśli się je robi, to raczej dla urody niż oznaczenia przynależności rodowej. Zatrzymujemy się przed pięknym, okazałym baobabem. Jest taki dostojny. Lubię dostojne drzewa. Nagle zauważam coś, co kompletnie do tego drzewa nie pasuje. Przepiękne kremowe kwiaty porastające wygolone gałęzie. Z tych kwiatów powstają owoce o miękkim, usianym pestkami miąższu. Z nich robi się sok albo zjada na surowo. Strzelamy migawkami aparatów. Tymczasem do naszego samochodu podchodzi grupka masajskich kobiet w charakterystycznych czerwonych i niebiesko-fioletowych okryciach, skromnych sandałach i z poprzebijanymi i porozciąganymi do granic możliwości udekorowanymi pękami kolczyków uszami. Chcą trochę pohandlować. Dolar za zdjęcie, 15 za kolczyki. Nie, my nic nie kupujemy, nie będziemy się z tym wozić. Postanawiamy twardo i po 10 minutach odjeżdżamy z Kisahani, okrągłymi naszyjnikami Masajek w ręku. Grunt to twarde postanowienie turysty.
Jest. Jest Lake Manyara National Park. Jest i tabliczka informująca, że to rezerwat biosfery. Nie opieramy się pokusie zrobienia sobie kiczowatego zdjęcia przy wjeździe do parku. Zdjęcia z serii Tu byłem. A niech wiedzą ci, którym żal pieniędzy na podróże, którzy wolą ciułać i chować je w skarpecie. Niech zazdroszczą. No może aż tak nie myślimy, ale pamiątka jest pamiątką. Dopiero za chwilę zauważamy inny piękny baobab za tablicą. W miarę gdy wjeżdżamy w głąb parku, na schodzących ku niemu zboczach takich baobabów spotkamy coraz więcej. Najpiękniej wyglądają wystające ponad płachtę zieleni na tle niebieskiego nieba, wznosząc ku niemu swoje konary. Jakże pięknie brzmi ich łacińska nazwa Adansonia digitata, pochodząca od nazwiska botanika, który je opisał. Do parku nie można wchodzić pieszo, to zbyt niebezpieczne. Kończy się asfalt. Teraz przez cały dzień będziemy poruszać się po czerwonej, ubitej drodze, świetnie komponującej się z zielenią buszu i później z seledynem sawanny. Okazuje się, że najbardziej gościnnymi mieszkańcami parku są pawiany. Tutejsza odmiana to pawiany oliwkowe. Są wszędzie. Poruszają się całymi stadami, a że trochę do nas podobne, chętnie zatrzymujemy się, by poobserwować, jak im się żyje. No i okazuje się, że najlepiej im na drodze, mimo że nie mają prawa jazdy. A to już fenomen flory. Drzewo zwane kiełbasianym, z angielska sausage tree. Zwisają sobie takie kiełbaski z drzewa na wzór sklepu z wędlinami i każą myśleć, że to nie bajka i nie sen, że to, co widzimy, widzimy naprawdę. Niestety, nie dowiedzieliśmy się, jak smakują owe kiełbaski, czy w ogóle są jadalne. Spoglądamy w górę. Tam na samym szczycie będziemy nocować. Pewnie będziemy mieć piękny widok na jezioro i park. A wracając do baobabów, które zazwyczaj są wielkimi samotnikami, Masajowie, którzy mówią na nie drzewo postawione do góry nogami, wierzą, że to właśnie w baobabach swoje siedziby mają duchy drzew. Baobaby żyją po kilkaset lat. Ich pnie osiągają 5 metrów średnicy, a każda z gałęzi przechowuje nawet 300 litrów wody. Z kory wyrabia się koszyki, a z konarów łodzie. Wokół naszego samochodu zrobiło się tłoczno. Teraz na powitanie wyszedł nam wiecznie głodny pan Pumba z Króla Lwa, czyli gusiec.
Za to na progu mostu, który rozłożył się nad rzeką, stoi pawian celnik. Pewnie będzie chciał pobrać od nas myto za przejazd. Ale te zwierzaki zorganizowane. Weźmy choćby takie termity. Te to mieszkają w prawdziwych pałacach, czasem szarych, czasem brązowych, jak gorzka czekolada. Ale to skromne towarzystwo, nie chcą pokazywać się wszem i wobec. Ludzie muszą zatem podziwiać ich wysokie domy, które pną się w górę tak wysoko, że czasem sięgają korony niższych drzew. W parku jeziora Manyara sporo akacji. Im bliżej jeziora, tym więcej, tym bardziej zaczynają dominować w krajobrazie. A w krajobraz, który przesuwa się przed nami jak film, zaczynają wtapiać się coraz to nowe zwierzęta. Mamy już słonie, kilka gatunków antylop. Jest południe, zwierzęta stają się leniwe i takie pozostaną do wieczora. Tylko antylopom żarty i skoki w głowie. Energiczne bestie. Stajemy, zgodnie z prawem buszu ustępujemy zwierzętom. Po niewidocznych pasach na jezdni słonica i słoń przeprowadzają słoniątko. Nie jesteśmy w stanie określić jego wieku. Wiemy tylko, że słonie rodzą się w nocy i ważą wtedy 100 kilo. Trąbalscy wzięli swoje maleństwo w środek, tak na wszelki wypadek, gdyby dwunożnym z samochodu coś złego przyszło do głowy. Bo przecież takie tam małpy zwane werwetowymi są niegroźne. One, gdy im bliżej przyjrzeć się, są wręcz śmieszne. Pewną część ciała mają jakby z innej bajki, chociaż z drugiej strony może to powód do dumy. Podpatrujemy, jak sobie radzą małpie matki Tanzanki. Nie wolno im zostawić młodych nawet na chwilę. Swoje pociechy noszą uczepione pod brzuchem. Ciekawie wyglądają dwa splecione ze sobą jak małe wężyki ogonki mamy i dziecka. Tymczasem nasze słonie postanowiły nieco się ochłodzić. Mały Trąbalski wlazł do kąpieli, ale wydostać się z niej w żaden sposób nie może. Tata słoń stawia na samodzielność. Dopiero po dłuższej chwili podaje malcowi koło ratunkowe, czyli własną trąbę. Wodę wyczuły dwa inne osobniki. Ja też, ja też chcę do wody, ciągnie mamę słonicę inny słoniowy dzieciak. No cóż, czy to człowiecze, czy zwierzęce dziecko zawsze szuka towarzystwa. Tak jak te małpki. Walka wręcz to najlepszy dla nich sposób na rozwinięcie mięśni.
Przejeżdżamy przez rzeczkę koloru rdzawej ziemi i sięgamy wzrokiem na falujący gorącem horyzont. Nie, to nie przywidzenie. Ta różowa plama hen-hen to stada flamingów. Jeszcze im się poprzyglądamy, a tymczasem odwracamy wzrok ku żyrafie. Niby taka nieproporcjonalna. Ale jaka klasa! Z gracją pozbawia liści broniące się przed tym długimi na kilka centymetrów kolcami akacje. Tanzańskie żyrafy, spotykane również w Kenii, a zwane potocznie masajskimi, są zupełnie inne od tych, które można spotkać na południu kontynentu. Mają ciemniejsze umaszczenie, a na skórze zamiast rąbów rąbowate gwiazdki. Są naprawdę piękne.
Giraffe, they live in a group. They are social animals, so they live together with the zebras, even impalas, because in giraffes it's different.
Żyrafy udzielają się społecznie, żyją obok zebr i impali. Swoje małe puszczają swobodnie na porośniętą trawą odkrytą sawannę.
You know, giraffes, they don't stay together with the children.
Dają im dużo swobody, ale muszą mieć je na oku.
They just put the children in the plane for security.
Mogą sobie na to pozwolić, bo inne zwierzęta boją się ich. Jak taka żyrafa kopnie, to można już nigdy się nie podnieść.
So they put them to the place where they can.
A słonie? Obserwując kolejną scenkę z serii na basenie, można by rzec, że one uwielbiają towarzystwo. Wystarczy, że rodzice oblewają w bajorku jednego słonika, a drugi już chce do niego dołączyć.
They live in families, female. The big family is a female with daughters and a cub.
Słonie to rodzinne stworzenia, tak też żyją. Choć są to rodziny nieco inne niż ludzkie, to samice dbają o małe i to ich zadanie.
And another group is a male. So they just join together during
Często widzi się kilka samic z kilkoma małymi. Samce albo żyją w innej samczej grupie i wtedy wybierają sobie nagody jedną ze słonic z grupy samiczej, albo też przez krótki czas, gdy potomstwo jest bardzo małe, towarzyszą dziecku i jego matce.
We saw females with the small cub. And on the way we were going to the picnic site, we saw solitary.
Ale czasem w porze deszczowej słonie łączą się w większe grupy, nawet do 500 sztuk. Zazwyczaj, gdy spotykają się dwie kilkusłoniowe rodziny, wszyscy bardzo się cieszą. Zgłodnieliśmy. Zaopatrzeni w tak zwany suchy prowiant jedziemy do odpowiedniego miejsca, by zadowolić nasze żołądki. Może jakiś piknik, może jakiś kocyk pod akacją i odrobina cienia.
Ktoś sobie poszedł kolega spać.
Nic z tego.
Może to poszedł dłużej drogą, bo szkoda, że nie w naszą stronę.
To, co teraz zrobiłam, a więc to, że wysiadłam z naszego busiku, jest w zasadzie niedozwolone w parkach narodowych, nie tylko zresztą w Tanzanii, ale w całej Afryce. Parki narodowe zwiedza się wyłącznie z okien jeepów czy takich wycieczkowych busów. To jest jedyne miejsce w parku Manyara, w którym turyści mają prawo wysiąść i to raczej na chwilę. Tutaj też dochodzą słonie, dochodzą żyrafy. Tutaj również mieści się miejscowa toaleta.
Korzystamy z toalety, a raczej z możliwości rozprostowania kości.
Yeah, some tourists, some national activities here, you know.
Niektórzy turyści nic sobie nie robią z zakazów, choć zakazy te zostały tu wprowadzone właśnie ze względu na bezpieczeństwo turystów.
Some of them, if you tell them do not walk, if there is some places, but not here. Here because we don't have so many restrictions.
Tu nie jest jeszcze tak niebezpiecznie, ale w parku Ngorongoro czy Serengeti zwierzyna potrafi zrobić krzywdę.
Some places like Ngorongoro or Serengeti, if you walk outside of the limit, even here we have snakes, poisonous snakes.
Tutaj za to są groźne, jadowite węże. Oto Paweł i żyrafa w akcji. Paweł chce złowić jak najlepsze ujęcie. Żyrafa owszem, nie ma nic przeciwko temu, byleby nie zbliżał się na niedozwoloną odległość. Za blisko, za blisko, ja ci pokażę. Odjeżdżamy w poszukiwaniu miejsca na piknik. Po drodze trafiamy jeszcze na najmniejsze antylopy zwane dik-dik. Soki trawienne zaczynają nam buzować w żołądkach, a tu proszę bardzo, nic z tego. Na drodze stoi słoń. To on je obiad. Pamiętacie? Taki słoń potrafi zjeść dziennie ponad tonę liści, kory i gałązek. No, to pewnie sobie poje.
Stoimy tu już dobre kilka minut. Słoń jak stał, tak stoi, jak jadł, tak je, więc my postanowiliśmy przyłączyć się do niego i zjeść sami nasz lunch. Słonia moglibyśmy próbować ominąć, ale jest to słoń samotny. Samotne słonie bywają bardzo nerwowe.
Nie mamy wyboru, musimy zjeść nasze kanapki w samochodzie. To jeden z najsmaczniejszych obiadów, jakie jadłam. Zwykły pieczony i lekko wysuszony kurczak smakował mi wyjątkowo. Ktoś słusznie zauważył, teraz to my jesteśmy jak w zoo, to my siedzimy w klatce, a zwierzaki chodzą na wolności i pewnie ukradkiem przyglądają się tym bezsierściowym stworom w blaszanej puszce.
Szczególnie za karę No i fajnie sobie
Lake Manyara National Park ma powierzchnię 340 tysięcy kilometrów i 2/3 tej powierzchni, 240 tysięcy kilometrów, jest zalane. To właśnie to jezioro, jezioro Manyara, zajmuje tę powierzchnię.
Do jeziora jedziemy zataczającą półkole drogą Msasa Drive. To jezioro sodowe, płytkie, ma zaledwie 6 metrów głębokości. W jego wodach zanurzają swoje długie nogi bociany, czaple, pelikany i flamingi. Te ostatnie są szczególnie piękne, gdy zrywają się do lotu. Tutaj obserwujemy je z daleka, próbujemy dojrzeć jak najwięcej. Za lornetkę służy nam zoom kamery i aparatu. Nie wiemy jeszcze, że jutro w parku Ngorongoro flamingom będziemy mogli przyjrzeć się z odległości kilku metrów.
Bliżej w pół na pół mieszanej z błotem wodzie leniwie wylegują się hipopotamy. O tej porze dnia hipcie mają w nosie cały świat. Dopiero w nocy łaskawie wylezą ze swojej naturalnej wanny i pójdą na żer. W końcu coś przecież trzeba jeść. Aż trudno uwierzyć, że te zwierzaki z naturalną nadwagą w poszukiwaniu dobrej, soczystej trawy są w stanie przejść nawet 5 kilometrów. Hipcie żyją w stadach po około 10 sztuk i zawsze się moczą, a to dlatego, że ich skóra wbrew pozorom jest bardzo delikatna. W rzekach hipopotamy współżyją z krokodylami i jedne i drugie są bardzo silne, jedne i drugie boją się siebie nawzajem. Jednak człowiek w spotkaniu z taką ważącą 2 tony bestią nie ma szans, dlatego trzeba uważać, by nie stanąć mu na drodze do wody. W parku Manyara trzeba uważać na nietypowe w innych rejonach Afryki zachowanie lwów. Tutejsze lwy, taranger, uwielbiają przebywać na drzewach. Warto rozglądać się po większych drzewach, by niespodziewanie nie znaleźć się pod takim leżącym leniwie na konarze lwem.
But because of situation here, we have so many elephants. So the elephants, because they are stronger, they just chase that kind of cats around, because we don't have the habitat for cats here.
Jednak to słonie, ostatnio bardzo chętnie przybywające do Manyary, sprawiły, że dzikie koty nie przepadają za tym miejscem. Jeszcze kilka lat temu można było spotkać ich więcej w tych trawach.
Cats, they prefer the grassland for camouflaging.
Poza tym okoliczni mieszkańcy też przyczynili się do zmniejszenia populacji lwów.
Yeah, and here we have the most of the place is a forest, so it's suitable for the giraffes and the elephants.
Dzikie koty napadają na bydło, a więc ludzie polują, choć to niedozwolone, na lwy.
That's why the cats are.
Wycofujemy się. Ten krajobraz po bitwie jest w rzeczywistości krajobrazem po niedawnej wichurze, tak silnej, że poniszczyła drzewa, które już niestety nie odbiły. Podobnie potrafią urządzić drzewko słoniki, które ocierają się o korę. Tymczasem trafiamy na iście sielski krajobraz. Żyrafy mają siestę. W żółtawym, dającym delikatne światło, chylącym się ku zachodowi słońcu, wyglądają jak namalowane. Ta siedząca z kolei wygląda jak oswojony piesek, te stojące jakby zamarły. Żyrafy bowiem potrafią spać na stojąco, a skoro mają takie możliwości, dlaczego nie miałyby z nich skorzystać właśnie na przykład teraz? A niech turyści mają, niech się nadziwią. Sami nawet na krótką drzemkę muszą przynajmniej przysiąść.
Żyrafy te są piękne.
Przekraczamy granicę sawanny i czujemy się niemal jak na podwórku w podkrakowskiej wsi.
Jak to się nazywa?
Perliczki. Tutejsze są piękne, czarno-niebieskie i wcale się nas nie boją. Ten pan ma nas w pewnej części ciała.
No i
Nie chce zadawać się z turystami. Pokazuje nam ogon, ktoś rzuca. Wiecie, że z takiego ogona robi się bransoletki?
a nawet
No i po co się tak prezentowałeś? Nie wystarcza ci, że ludzie polują na twoje kły?
po prostu się na nas wypiął.
Drogi Lake Manyara National Park mają około 300 kilometrów. Zapętlają się, łączą się ze sobą. Podróż nawet takim busikiem po tych drogach to taka namiastka safari off-road, ponieważ drogi to są wyłącznie tylko ubite, nie są to drogi asfaltowe, tak jak na przykład widzieliśmy w parku Krugera. Niestety nie można po nich jeździć tak jak tam, wynajętym samochodem, trzeba wynająć licencjonowanego przewodnika. Całkiem niedawno skończyła się tu pora deszczowa. Mamy początek pory suchej, ale roślinność już lekko się zazieleniła. Miejscowe rzeczki, choć niewielkie, jeszcze pełne są wody. Trzeba wiedzieć, jak się przez nie przeprawić. Przeprawiamy się ponownie przez busz pełen okazałych drzew, między innymi znanych już nam kiełbaśników, które jawią się teraz w zupełnie innym świetle. Jedziemy na odpoczynek, ale to nie koniec wrażeń na dziś.
A ja tutaj tych robali wreszcie lat.
Mimo że to kolejny wydatek, warto zaplanować sobie nocleg w jednym z takich miejsc jak Lake Manyara Lodge. Stąd jest wspaniały widok na właśnie jezioro Manyara wieczorem. Za chwilę zajdzie słońce. Po zachodzie słońca cała przyroda rozbudzi się i będzie tu bardzo, bardzo głośno, a przyroda da swój wspaniały koncert. Słońce tonie jak na przyspieszonym filmie. Obserwujemy, jak wszystko pochłania szarość. I oto właśnie minęło dosłownie kilka kolejnych minut. Słońce już zaszło za górę. Natura zaczyna swój wspaniały śpiew, a my, siedząc na brzegu skarpy w Lake Manyara Lodge, możemy obserwować wspaniałe jezioro Manyara. Takie lekko różowawe plamy na jego środku to stada flamingów. Mamy jeszcze chwilę, by przyjrzeć się wypielęgnowanym okazom kwitnących kolorowo drzew i krzewów. Upajamy się ciszą i odgłosami natury. Świat powoli układa głowę do snu. Jaki ładny słoń.
Tak oto mieszka się w lodżu w Tanzanii. Jest tutaj dość skromnie, ale elegancko i czysto. Ale widok za to mamy wspaniały. O, i moskitiera jest. To jest to, co różni tego typu hotele, lodże od hoteli pięciogwiazdkowych w miastach. Tutaj nie ma air condition. Można otwierać do woli okno i balkon. Za to na noc dobrze jest, nawet koniecznie. Trzeba taką moskitierę rozłożyć wokół łóżka. Wtedy na pewno żaden komar ani żaden inny owad się do nas nie przedostanie, ale zobaczmy za okno, wyjrzyjmy za okno. O właśnie, ciekawostka. Tak wyglądają okienka, które są pootwierane, ale jak widać z tyłu też jest siatka, moskitiera. Jest szansa, że nic się do nas w nocy nie dostanie.
W takich chwilach nasza głowa walczy z żołądkiem. Jedno chce się cieszyć doznaniami estetycznymi, drugie domaga się kolacji. Ostatecznie dołączamy do grupy. Po kolacji godzinna dawka miejscowego folkloru. Teraz trzeba jednak wyspać się przed kolejnym dniem w Afryce, który z pewnością nie poskąpi nam wrażeń.
To są standardowe czynności na koniec każdego dnia w Afryce, a zwłaszcza na tej wysokości, w tej części Afryki. Nie sposób pójść bez moskitiery spać. I przyznam szczerze, że w tym momencie zawsze sobie myślę, za jakie grzechy, za moje własne pieniądze. Nigdy więcej Afryki. Żebyście jeszcze zobaczyli, ile żyjątek przed chwilą zabiłam, pełzające, kroczące i jeszcze Bóg wie jakie inne. Naprawdę to bardzo miło siedzieć w północnej Europie, w środkowej Europie, w łóżku i patrzeć w telewizji tylko na takie historie.
Wschody i zachody w Afryce są naprawdę piękne. To cudowny moment, gdy tarcza słońca wydostaje się na świat i oświetla dosłownie wszystko. Czas na śniadanie. Ale chyba nie tylko my myślimy o takich przyjemnościach. Statko pawianów zapewne nauczone doświadczeniem wie, że ludziom można zaufać. Można zaufać zwłaszcza ich roztargnieniu. Nasz sąsiad z pokoju obok tylko na chwilę wyszedł do łazienki i już miał w pokoju gościa. Pawian, nie zastanawiając się, zwinął mu czekoladowy batonik.
Cóż, jak tu nie podzielić się tym luksusem z biednymi mieszkańcami Afryki? Pawian ze zdobyczą w ręku czmychnął na dach i tyle go było widać. A byłemu już posiadaczowi batonika pozostało zadowolić się owsianką, naleśnikami i owocami. Ludzie i zwierzęta potrafią jednak żyć w symbiozie. Przynajmniej jeśli chodzi o czekoladowe batoniki.
To wszystko w tym odcinku. Rozstajemy się z Afryką, ale jeszcze do niej wrócimy. Do zobaczenia za tydzień.